Hejo wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zgniotki samorobione. Wszystkie zgniotki są w tym oto worku. Wszystkie zgniotki robiła moja siostra. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Jest to taka zwykła gąbka. Jak widać, tylko wystarczy obciąć to zielone. No i wychodzi taki fajny zgniotek. Można go też pomoczyć i wyjdzie jeszcze lepszy efekt. Drugą rzeczą są to takie świecidełka. Akurat te świecidełka moja siostra nie robiła niestety sama, ale wszystkie razem związywała. Teraz je wszystkie zapalę. Właśnie zgasiłam światło i w ten sposób one wyglądają. Bardzo fajnie. A teraz zgniotki samorobione. Jest ich 5. Pierwszym zgniotkiem jest to taka słodka pizza. Ona jest troszkę bardzo obklejona, więc niezbyt widać jej, ale jest ładna. Kolejną rzeczą jest to taka czekolada. Na końcu powiem, jak to zrobić. Następnie mamy zwykłe serduszko. Pierwszy zgniotek, który moja siostra zrobiła, to jest taki lód. To jest pierwszy zgniotek, który zrobiła. I chyba drugi to jest taka chmurka. Chmurka jest największa, więc też jest najbardziej wypukła. Teraz Wam powiem, jak to zrobić. Na początku musimy sobie wyciąć dwie pary, czyli jak tutaj jest chmurka, trzeba wyciąć chmurkę z twarzą. Jeżeli tutaj jest puste, no to trzeba zrobić puste. Następnie trzeba skleić same rogi. Papier pociąć na takie małe pasemka. Pasemka włożyć do środka i przykleić rogi. Obkleić taśmą, żeby się nie zepsuło. Można też trochę na przykład, można też troszkę nożyczkami poprawiać. No i zgniotek zrobiony. Następną rzeczą, która mi się chyba najbardziej podoba, to są takie suwaki. Nie, to się od siebie nie, jakby nie odrywa, tylko jednym palcem się po prostu pociąga. Widzicie, jak tutaj wychodzi?
O, w ten sposób się to robi. Później można zamknąć i to też jest bardzo stresowujące. Jak to zrobić? Obcinamy od torebki zamykanej właśnie na takie suwaczki te oto suwaczki. Wtedy po prostu te dwa suwaki do siebie przyczepiamy, żeby pykło, jak to się mówi. No i gotowe. O matko, kolejną rzeczą jest to taki zgniotek. On jest w kuli, bo on jest z wodą. No, chyba każdy wie, jak się robi balony z wodą. Po prostu do balona się wlewa wodę. Go raczej nie można ściskać, bo pęknie. Ale tam można na przykład sobie właśnie tak robić, tak trochę go ściskać, ale nie róbcie tak. Można też robić tak, tak. No, są bardzo różne sposoby bawienia się. Jeżeli tutaj moja siostra akurat dużo tej wody wlała, ale jakby było mniej wody i więcej powietrza, no to można by było go ściskać. I też właśnie polecam, żeby on był w jakimś właśnie <clears throat> pudełeczku, <clears throat> nawet małym pudełeczku, żeby po prostu w razie czego, żeby się nie wylał. I teraz trzy moje ulubione zgniotki to są dwa takie same i jeden inny. I właśnie tutaj jest torebka, z której moja siostra zrobiła te suwaczki. Obcięła i tyle. Wtedy wychodzi też fajna torebka, niezamykana. Te balony też lepiej trzymać w jakimś właśnie opakowaniu lub właśnie jakiejś foliowej torebce, żeby nie pękły. Pierwsze dwa zgniotki są to zgniotki z mąką ziemniaczaną. Chyba każdy robił takie zgniotki. Tutaj mają serduszka. Ten ma jednego balona, ten ma dwa balony, bo pękł. Niestety jak widzicie, jest on trochę bardziej flakowaty, a ten nie. Też lepiej na przykład nie ciągnąć w ten sposób. O, pokażę. W ten sposób, bo pęknie. Moim zdaniem lepiej sobie zrobić samemu zgniotka, niż wydawać 5 zł. Za balony, no wyda się 5 zł, ale zrobić można to tak naprawdę za darmo i można go zrobić kilka. No drugi jest taki sam, ten jest może troszkę większy, bo oczywiście ma te dwa balony.
I to jest mój faworyt. To jest balon z kuleczkami ze styropianu. Jak widać, są one niebieskie i są one... Kupiliśmy je niebieskie, one były troszeczkę klejące. No ale jeżeli ktoś już je zgniata i zgniata, to one się robią suche, więc to jest naprawdę bardzo przyjemne. Też nie warto, to raczej nie pęknie tak szybko, ale też nie warto na przykład dawać tam za dużo tego, żeby na przykład robić takie coś, bo tutaj jest troszkę powietrza, troszkę kuleczek. Więc tak wyglądają trzy balony. One się do siebie troszeczkę przylepiają. Kolejne jajko i oczywiście z wodą. Jak widzicie, tutaj już troszkę wody jest i moja siostra go ściśnie, bo ja się troszeczkę boję go ścisnąć. O, tu są ręce mojej siostry, przywitaj się.
No i on jest też normalny.
No, też jest taki normalny.
Tylko go wycieka tu, bo pewnie źle go zawiązała.
Tak, i w ogóle zobaczcie na paznokcie mojej siostry. I też będzie jeden taki odcinek, gdzie robię paznokcie mojej siostrze. No więc ja się troszkę boję go ścisnąć. Słyszałaś to? Ja się... O matko. Ja się trochę boję go ściskać, więc już go może zamkniemy. Podziękujemy gościowi.
Źle go w drugą stronę.
Nieważne, ale jak widzicie, już się tutaj trochę przykleja. No i ten mi się zbytnio raczej nie podoba. Następnie tej... O matko, tu jest wszystko mokre. Tej kosteczki moja siostra też nie zrobiła sama, ale ona jest też fajna. Jak widzicie, to jest kostka odstresowująca. Po jednej stronie, tutaj jest, żeby stało. Tak to wygląda i jak stoi. No więc pierwszą atrakcją na tej kostce są to takie guziki. Ja teraz Wam zrobię ASMR. No więc ta kostka mi się bardzo podoba. Drugą rzeczą jest to taki zwykły suwaczek. Jak widzicie, tutaj jest taka kropeczka, za tą kropeczkę się łapie i jeździ. Kolejnym jest taki zwykły, jak od światła trochę. Taki sterownik. Tu są takie fajne.
No i to tyle. Bardzo mi się ta kostka podoba. Kolejną rzeczą jest to taki balon. Zaraz go otworzę. Wygląda on tak i też się tak fajnie ściska. Tego też bardzo lubię. No i dwiema ostatnimi rzeczami są to takie fajne ściskaki. Tutaj się wysuwa.
A w tym się tak zgniata.
W tym się po prostu to zgniata. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro. Pa!